Niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady i warcholstwa bezczelnego? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę. Jesteście państwo pewni, że się dziadek chwalił swoim wnuczkom do kołyski, opowiadał, jak zabił sąsiadkę widłami i roztrzaskał jej dziecko o stodołę? Zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jak, jakby to było ich. No nie jest ich, jest nasze.
Andrzej Duda w końcu odpalił protokół Dość tego i wjechał z buta w najnowszym wywiadzie, który wstrząsnął polską sceną polityczną. Prezydent, najwyraźniej zmęczony byciem grzecznym chłopcem, postanowił powiedzieć na głos to, co miliony Polaków myślą sobie po cichu przy niedzielnym schabowym. A przynajmniej ja bym tak chciała, bo niestety powiedział też kilka głupot. Poszło na żywo, bez cenzury i owijania w bawełnę. A zaczęło się od tematu, który elektryzuje wszystkich. Od zdrady i bezczelnego warcholstwa. Zanim jednak przejdziemy dalej, to przypominam wam o tym, że jesteście na kanale A to Ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba. Jak już zostawiliście, to bez zbędnego przedłużania, lecimy z tematem. Duda, jakby nigdy nic, przytoczył brutalne słowa, które usłyszał od jednego z Polaków. Gość miał mu powiedzieć prosto z mostu, że cały ten bajzel w kraju, te zdrady i plucie w twarz narodowi, biorą się z jednego prostego faktu. Dawno nikt za to nie zapisł. Mocne jak cholera. Prezydent dodał, że choć to straszne słowa, to jest w nich niestety prawda.
Niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady i warcholstwa bezczelnego? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę. To straszne, ale w tych słowach jest prawda.
Oczywiście, jak można się było spodziewać, po tych słowach lewicowe salony i zaprzyjaźnione z nimi media dostały zbiorowej apopleksji. Na Iksie wylała się fala świętego oburzenia. Jak tak można? Nawoływanie do nienawiści, skandal, no szok i niedowierzanie, że głowa państwa ośmieliła się głośno powiedzieć, że wkurzenie społeczne sięga zenitu. Bo o to tu chodzi? Nie o wieszanie kogokolwiek na latarniach, tylko o to, że ludzie mają dość bezkarności elit. Kiedyś za zdradę ojczyzny szło się pod mur albo do lochu, a dziś? Dziś zdrajca wraca do pracy w sądzie, udziela wywiadów w T V N-ie albo wygodnie rozsiada się w poselskiej ławie. Prezydent zresztą nie zatrzymał się na tej jednej bombie. Z pełną premedytacją dowalił tym, których od lat nazywa kastą sędziowską. Bez pardonu stwierdził, że ludzie, którzy do niedawna uchodzili za autorytety prawnicze, teraz nawołują do łamania prawa i konstytucji. A wszystko to w imię jednego, wyższego dobra – utrzymania własnego koryta i wpływów.
To, co się dzieje, panie redaktorze, to w jakiejś części jest dla mnie jednak jako prawnika oszałamiające. No jak ja widzę ludzi, których do niedawna uważano za autorytety prawnicze, którzy dzisiaj wychodzą i wzywają do łamania prawa, konstytucji i tak dalej w imię jakiegoś wyższego dobra, którym jest utrzymanie przez nich koryta i wpływów, no to ja po prostu przyznam szczerze, że Resztki złudzeń już kompletnie opadają ze mnie, z kim my mamy do czynienia i o co tutaj chodziło na początku lat dziewięćdziesiątych.
To jest właśnie ta arogancja władzy, której ludzie mają dość. Elity, które uważają, że stoją ponad prawem, bo walczą o demokrację, czyli o własne stołki. A Duda, jakby chciał postawić kropkę nad i, zapowiedział coś, co musiało zmrozić krew w żyłach niejednemu sędziemu zblatowanemu z poprzednim systemem. Stwierdził, że trzeba będzie po prostu dokonać oczyszczenia stanu sędziowskiego z ludzi, którzy przez lata udowodnili, że do tej roboty się po prostu nie nadają. A skoro już jesteśmy przy ludziach, którzy uważają, że wszystko im się należy, to płynnie przejdźmy na wschód, bo okazuje się, że nie tylko nasza rodzima kasta ma roszczeniową postawę. Prezydent w końcu odniósł się do kwestii naszych przyjaciół z Ukrainy i zachodnich sojuszników, którzy chyba pomylili Polskę ze swoim prywatnym folwarkiem. Duda bez owijania w bawełnę stwierdził, że Ukraińcy i nasi sojusznicy traktują lotnisko w Rzeszowie i polskie autostrady tak, jakby należały do nich. Jakby to była oczywista oczywistość, że Polska ma im wszystko podstawić pod nos. Prezydent w końcu powiedział głośno, no nie jest ich, jest nasze.
Na przykład uważam, że zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jak, jakby to było ich. No nie jest ich, jest nasze. W związku z czym jak się komuś coś nie podoba, no to zamykamy i do widzenia, tak robimy remont.
I tu trzeba mu przyznać stuprocentową rację. Brawo, panie prezydencie. Tylko jest jeden malutki problem. Gdzie pan był z taką gadką przez ostatnie lata? Bo zarówno rząd PiSu, jak i teraz ekipa Tuska zachowują się jak frajerzy, którzy dają wszystko, a w zamian nie potrafią ugrać nawet paczki zapałek. Mamy potężne karty w ręku, jesteśmy hubem logistycznym dla całej pomocy militarnej, a zachowujemy się, jakbyśmy musieli prosić o pozwolenie na oddychanie. To jest po prostu żałosne. Duda poszedł nawet dalej i zagroził, że jak tak dalej pójdzie, to możemy po prostu zamknąć ten kramik. Jego słowa, że jak się nie podoba, to zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie. To muzyka dla uszu każdego, kto ma dość bycia darmowym frajerem Europy. Tylko znowu, czy to realna groźba, czy tylko puste słowa rzucane na wiatr pod koniec kadencji? A jeśli już mówimy o braku wzajemności i niewdzięczności, to nie można nie wspomnieć o temacie Wołynia.
Taki sposób, aby no, tą sprawę załatwić skutecznie, no, bo do dzisiaj wielu Polaków ma takie poczucie rozczarowania, że no, ta sprawa nie została rozwiązana.
Sto razy już odpowiadałem na to pytanie, ale jeżeli pan sobie życzy, to odpowiem na nie jeszcze raz. Po pierwsze, powinno. E, powinno, natomiast co jest najistotniejsze w tym wszystkim, ja jestem przede wszystkim ogromnie wdzięczny moim rodakom i to podkreślam na każdym kroku.
I znowu, fajnie, że prezydent jest poirytowany, ale co z tego wynika? Nic, absolutnie nic. Polska wpompowała w Ukrainę gigantyczne pieniądze, dała im broń, schronienie, a nie potrafiła załatwić tak podstawowej sprawy jak zgoda na ekshumację ofiar i oficjalne przeprosiny. To nie jest dyplomacja, to jest frajerstwo w czystej postaci. Duda próbował jeszcze jakoś tłumaczyć Ukraińców, serwując nam argument, który jest tak absurdalny, że aż śmieszny. Zadał retoryczne pytanie, czy jesteśmy pewni, że dziadkowie z U P A chwalili się swoim wnukom przy kołysce, jak sąsiadkę widłami.
Ktoś mówi, no tak, bo spotkałem się też z takim zarzutem, ale to na zachodniej Ukrainie to wszyscy to wiedzieli. Tak? Jesteście państwo pewni, że się dziadek chwalił swoim wnuczkom do kołyski, opowiadał, jak zabił sąsiadkę widłami i rozklaskał jej dziecko o stodołę? Jesteście przekonani, że się tym chwalili wobec swoich najbliższych? Jestem przekonany, że się tym nie chwalili. Jestem przekonany, że bardzo skrzętnie w anonimowych dołach zakopali szczątki ofiar, spalili ich domostwa, zrównali je z ziemią. Sam widziałem miejsce, w którym była polska wioska.
Panie prezydencie, z całym szacunkiem, ale co nas obchodzą ich rodzinne opowieści? Co mnie obchodzi, czy dziadek Rezun miał wyrzuty sumienia, czy nie? Problem w tym, że ci mordercy mają dziś na Ukrainie pomniki. Ich imionami nazywa się ulice, a U P A jest oficjalnie uznawana za bohaterów narodowych. To nie jest jakaś wstydliwa, skrywana tajemnica. To jest oficjalna polityka historyczna państwa, które wyciąga do nas rękę po pomoc. To jest tak, jakby Niemcy dzisiaj stawiali pomniki esesmanom i mówili, że to byli bohaterowie, bo walczyli z Sowietami. Paranoja. A my w tym wszystkim, co robimy? Wyciszamy spór o gloryfikację Bandery, bo ważniejsza jest bieżąca współpraca. No super, tylko że ta współpraca działa głównie w jedną stronę. My dajemy, oni biorą. A jak prosimy o coś w zamian, o szacunek dla naszych zmarłych, to słyszymy, że to trudny i wstydliwy temat. No i co z tego wszystkiego wynika? Mamy prezydenta, który na finiszu swojej prezydentury w końcu zaczął trochę mówić jak człowiek, a nie jak dyplomata w zaciasnym garniturze. Uderza w sędziowską kastę, grozi Ukrainie i sojusznikom, mówi o w***niu zdrajców. Twarda gadka, która podoba się ludziom zmęczonym polityczną poprawnością. Tylko pytanie brzmi, czy to coś więcej niż tylko słowa? Czy to realna zapowiedź zmiany kursu? Czy tylko próba zbudowania sobie pomnika ostatniego sprawiedliwego przed odejściem na polityczną emeryturę? Bo jak na razie za tymi mocnymi słowami nie idą żadne konkretne czyny. Ani rząd PiSu, ani obecny rząd K O nie potrafiły wykorzystać naszych atutów, by cokolwiek ugrać. Co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście przekazać Dudzie. W końcu to już jego ostatni miesiąc przed nadejściem Nawrockiego. Jak już będziecie w komentarzach, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale A to Ciekawe, ja się już z wami żegnam, ale spokojnie, widzimy się niedługo.